Zacznijmy wobec tego odpowiedzi na pytanie, jak pacjentów z rakiem nerki obserwować. Należy oczywiście zauważyć, że pierwotne rozpoznanie niejednokrotnie postawione jest u bezobjawowego pacjenta, u którego wykonywane jest badanie USG jamy brzusznej, czy niejednokrotnie w dzisiejszych czasach tomografia jamy brzusznej miednicy. I tak inne czynniki, czyli zupełnie poza rakiem nerki, skłaniają klinicystę do sięgnięcia po te techniki. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że do samego rozpoznania nowotworu, a przecież w dalszej części monitorowania będzie to bardzo istotne, samo badanie obrazowe wydaje się, że jest wystarczające. No ale już tutaj pierwszy poziom dowodu trzeci, pojawia się pierwsza wątpliwość, jak rozróżnić niejednokrotnie trudne do interpretacji w badaniu obrazowym onkocytomy, które będą łagodne, oraz te angiomiolipoma, które będą w znacznym stopniu pozbawione komponentu tłuszczowego.